Sobota. I znowu ten sam problem, żeby dojechać do Saragossy. No chyba zostaje mi tylko stop, bo autostop, bo nie ma żadnego autobusu, nic. Ale wczoraj obejrzałem sobie meczek Barcelona-Sevilla. Barcelona wygrała 1-0. Najważniejsze, żeby się dostać do tego Sabiniona. Sabinion. Nie, wstyd mi. A stamtąd to już na pewno jakiś autobus albo pociąg znajdę. No i szczęśliwie udało się złapać stopa. Sprawdza się po raz kolejny to, że czym brzydszy samochód, tym milsi ludzie. Akurat wziął mnie facet, który też chodzi po górach. Nawet robi to zawodowo, bo prowadza wycieczki. Takie trekkingi robi 5-7 dniowe. Co prawda musiałem 2 godziny teraz poczekać w Sabiengo. Ojej, nie nauczę się tej miejscowości. Na autobus, ale w drodze do Saragossy i to jest najważniejsze. Saragossa, niedzielny poranek. Miasto budzi się pomału do życia, chociaż chyba bardzo pomału. Już po kawuni idę się spotkać z moimi przyjaciółmi. Wczoraj udało mi się być na, nie wiem jak to nazwać, festynie? Cabezudos? Takie wielkie kukły, ale zaraz to pokażę pewnie.
A todos y a todas, ¡viva el arrabal! ¡Viva la fiesta!
Tak więc nie ma wyjścia i zaczynamy tapas tu. Moi znajomi się śmieją, bo nie rozumieją nic z polskiego, <laughs> ale będzie okej.
Y la 00, falta. ¿Eh?
Powiem szczerze, ciężko się...
Yo no me la voy a beber, o sea.
<laughs> Ciężki wybór, co wybrać, bo wszystko wygląda tak świetnie.
Yo sin alcohol no, No juego.
Chyba to. <laughs>
Tengo amigos en
I to już koniec naszej przyjemnej wycieczki. Szczególnie po Saragossie. Cała Saragossa jak zwykle fantastyczna. Jezu, to tapas mnie po prostu rozwala zawsze. Ten tour od baru do baru. Niestety jak zawsze w Saragossie bywa tak, że szczególnie te późne loty, te ostatnie, są opóźnione, więc mam opóźnienie półtorej godziny, co ciągle mnie jakoś <laughs> bardzo nie martwi, bo akurat będę mniej czekał na autobus, jak wyląduję. Oczywiście pod warunkiem, że to opóźnienie się nie powiększy. I to tyle. Jak ktoś był zadowolony z oglądania tego wszystkiego, to fajnie. Jak nie był zadowolony, to też fajnie. Jak ktoś ma jakieś pytania, to niech zostawi w komentarzach. To wszystko. No i Pireneje fantastyczne.